Witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Agario. Dzisiaj się chyba będę nazywać... O, będę się nazywać... Cztery Łapy. Będę się nazywać Cztery Łapy. O, jestem zielona! I prawie ktoś mnie zjadł na sam początek. No nie, głupia ziemia. Chcę się zemścić. Zemszczę się na niej. Ej, zjem cię, zjem cię! Albo nie. Wow, wielka pszczoła! Ja przedtem zjadłam małą pszczołę jako cztery łapy, więc to znaczy nie byłam cztery łapy. Może chcę się zemścić. O, nietoperza! O ciebie! Nie, ciebie nie. Nietoperza bym w sumie mogła zjeść, ale ona by mnie mogła zjeść. Wow, ale wielka jaszczurka! Trzymam się na chwilę. No, dobra, już mogę jechać. Co jest? Aha, już jest. No w sumie to jest dosyć... O Boże, co to ma być? Wow, wow, wow! Zjem cię, zjem cię! A! Zjem cię! Kurde! A było tak blisko. Kurde no, <laughs> muszę zamknąć drzwi, bo słychać głosy chyba w tle. A może nie słychać, bo nagrałam tabletem, bo wcześniej nagrywałam telefonem i wtedy chyba było słychać jakieś głosy w tle, ale teraz nagrałam tabletem. Więc i tak muszę głośno mówić, więc na pewno nie słychać tych głosów w tle. Przynajmniej tak mi się wydaje! I ziemia mnie goni. No ziemia, no! Własna planeta mnie goni. Widzicie? Własna planeta! Lisy mnie gonią. No wszyscy mnie gonią. O! Dosz, dosz, dosz. Czy jak to się czyta? Zjem cię! Albo nie. Albo tak, no nie no. Nie wiem. Wow, mała ziemia! Wow, myślałam, że mi się nagrywanie zatrzymało, a przez przypadek zrobiłam zdjęcie. Dobra, ziemia mnie nie goni, <laughs> chyba na szczęście. Ten odcinek jest dosyć spokojny. Na razie. Nie chcę mówić, bo pewnie zaraz pojawi się wielka ziemia, czy wielkie coś tam i będzie chciało mnie zjeść. A! Na przykład wielka mucha, o. I będzie chciała mnie pożreć. Mucha, no, ja nagrywam! O, o, o. Dosza sobie zjemy. Josha. Chyba Josh się czyta. Nie wiem, jak się czyta! Nie no, kurde, kurde. Uff, ulżyło mi. No kurde, pet! Zjeść zaraz? Kogo by tu zjeść? A może by się teraz rozdwoić i kogoś pożreć? O, jaszczurkę zjem sobie. Nie, nie będę jadła, bo się zaraz powiększy i mnie zje. Mała mucha, mała mucha! Zjem cię!
Bezimienna mucha. Uuu, ziemia! Zaraz mnie zje ziemia. Zaraz mnie zje moja planeta. Kochana. Uuu, wielki kot! Nie, to jest wilk chyba. Nie no, kurde, pomyliłam kota z wilkiem, jaka ja głupia. O, zjadłam muchę. Jej, jestem już duża całkiem, więc teraz chyba mogę polować na większe. Gdzie jest ta głupia ziemia, co mnie goniła? Teraz to ja ją zjem. Tylko że jestem teraz wolniejsza trochę. Bo nie wiem, czy zauważyliście, im jesteśmy więksi, tym jesteśmy wolniejsi. Agario, to jest chyba jedyna wada tego. O nie, Pec! Pec mnie goni! Pec, nie goń czterech łap, Pec, Pec. Nie no, kurde, zaraz cię rozwali, cię zjem. Wściekam się. Nie, aha! Jest! Zjadłam cię, jej! Pec mnie goni! Wiem, na co ten odcinek Pec mnie goni. Ej, Pec! To moje było. No i teraz jest Pec mojej wielkości. Ej, pomniejsz się jeszcze. Uuu, ziemia! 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 Nie no, kurde, Pec, nie jedz mi mojego obiadu. Krasnoludek! Wiem cię! Cztery łapy, zaraz cię pożrę. Nie no, mam się rozdwoić? Serio? Nie lubię rozdwajania się. A! Nie! Mamo, nie jedz mnie. Nie. Okej, wyglądałoby na to, że już powoli musimy kończyć, ale muszę pierwsze kogoś zjeść. Nie no to... Ua! Nie goń mnie, nie goń mnie, please. Nie goń mnie, jestem taka mała. <laughs> Nic ze mnie nie będzie. Po pożytku. Kurde no, będę się nazywać. A, będę, no, drużyny. Jej, są kulka bez imienia, bezimienna. Bo można tam też, że bez imienia. Uuu, ziemia mnie goni! Ziemia goni bezimienną kulkę. <laughs> Heheszki. A! Dobra. W tym odcinku to było na tyle, więc piszcie w komentarzach, co mogłabym jeszcze nagrywać. Subskrybujcie, łapki w górę, piszcie komentarze. I mam nadzieję, że ktoś mi poda ciekawy let's play. Zagrajmy wy do nagrania. No a w tym odcinku no to już nas niestety tyle, ale na pewno będą jeszcze inne gry z serii Agaria, więc pa pa! Pa!